Cześć kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie, filmie wyjątkowym dla mnie, ponieważ właśnie przekroczyliśmy 1000 subskrypcji. Nie mogę w to uwierzyć, to przyszło tak szybko, że po prostu mam wrażenie, że wczoraj kręciłam filmik z okazji 500 subskrypcji, a tu już jest 1000, nawet ponad 1000, bo 1000 przekroczyliśmy w niedzielę, dzisiaj jest czwartek, no to już jest 1050. Idzie to w zastraszającym tempie, strasznie mnie to cieszy, ponieważ no, to co robię komuś się podoba, lubicie mnie oglądać, często komentujecie. Właśnie to jest fajne, że to nie jest jednostronna relacja, że ja nadaję, wy oglądacie, tylko że faktycznie mamy ze sobą kontakt. Tyle, ile ja dostałam od Was prywatnych wiadomości, czy to z pytaniami z dziedziny stomatologii, czy o jakieś kosmetyki podpytujecie. Czasem piszecie, że po prostu oglądacie, jest fajnie, że podoba Wam się mój kanał i takie wiadomości też są cudowne, bardzo mnie podnoszą na duchu. Komentarze pod filmikami, to jest fantastyczne, że czasem nawiązujemy fajną konwersację, wymieniamy jakieś doświadczenia. Często mi coś podpowiadacie, czasem mnie poprawiacie, czasem jest konstruktywna krytyka, to jest super. Na szczęście nie ma hejtu, nie wiem, czy jestem przygotowana na coś takiego jak hejt. Mam nadzieję, że nigdy się nie pojawi, ale strasznie mnie to cieszy, że te komentarze są takie pozytywne pod tymi filmikami, że jesteście ze mną. No i tak, przekroczyliśmy 1000 subskrypcji, jest to taka symboliczna liczba, w ogóle aż ciężko sobie wyobrazić taką liczbę osób. No naprawdę, jestem w pozytywnym szoku. I z tej okazji właśnie chciałam dla Was zorganizować takie małe rozdanie. Chciałabym Wam podarować coś ode mnie, coś, co przypomni Wam o mnie, bo wydaje mi się, że wielokrotnie wypowiadałam się o tym na moim kanale w samych superlatywach i jest to mój olbrzymi ulubieniec, więc właśnie to wybrałam na to pierwsze rozdanie na moim kanale. Kupiłam sama i chcę podarować jednej z Was, która wygra to rozdanie i jest to paletka zoeva Cocoa Blend. Jeszcze nowiusieńka, zapakowana, nie będę jej nawet otwierać. Jest to jedna z, no w zasadzie moja ulubiona paleta z wszystkich moich palet. Najbardziej w niej się zakochałam od razu, kupiłam ją natychmiast, kiedy tylko wyszła i używałam jej no non-stop. Kupiłam taką samą mojej mamie i ona też ją bardzo lubi. Jest to paleta dająca naprawdę wachlarz możliwości od makijaży dziennych, bardzo delikatnych, po makijaże wieczorowe, smoki, jakieś takie ciekawe, od szaleństwa, bo mamy tutaj taki fajny kolorek buraczkowy, mamy złoto, po taką klasykę, naprawdę klasykę. Także uwielbiam tą paletę i właśnie taką paletę chciałam podarować Wam na tym pierwszym rozdaniu. Teraz krótko o zasadach rozdania. Będzie to bardzo, bardzo proste. Po pierwsze, musisz być subskrybentem mojego kanału. Jeśli jeszcze nie jesteś, zapraszam do kliknięcia guziczka na dole. Po drugie, daj kciuka w górę przy tym filmie. I po trzecie, Pod filmem w komentarzu napisz mi, jaki filmik chciałabyś lub chciałbyś zobaczyć na moim kanale. Od razu mówię, że to nie jest konkurs i nie będę oceniać tych wypowiedzi pod kątem poprawności gramatycznej czy jakiejś pomysłowości. Nie musisz pisać wierszykiem, nie musisz wklejać serduszek, buziek i nie wiadomo czego, nie będę tego tak oceniać. Osoba, która wygra rozdanie, będzie wybrana losowo. Natomiast chciałabym, żeby każdy z Was napisał. Natomiast chciałabym, żeby każdy z Was napisał od siebie jedną lub więcej propozycji takiego filmu, który chciałbyś, chciałabyś zobaczyć na moim kanale. Będzie to też dla mnie inspiracja, na pewno wiele zaczerpnę z Waszych komentarzy, więc takie są zasady rozdania. Jeśli chodzi o czas, macie 3 dni na dokonanie wyboru i napisanie mi w komentarzu właśnie takiej odpowiedzi. Jeszcze raz wszystkie zasady napiszę w opisie na dole, żeby się nikt z niczym nie pomylił. No i trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że bardzo wielu z Was weźmie udział w tym rozdaniu. Jeszcze raz z mojej strony bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że komentujecie, jesteście ze mną i wspieracie mnie. Ja z mojej strony staram się z każdym dniem poprawiać jakość tych filmików, poprawiać też częstotliwość. Na początku nie udawało mi się kręcić często. Teraz staram się jak najczęściej, staram się tak organizować sobie czas, żeby jednak te filmiki mieć dla Was w zanadrzu i wrzucać coś parę razy w tygodniu. Mam nadzieję, że mimo wielu obowiązków uda mi się podtrzymać taki rytm wrzucania tych filmików. Myślę, że poprawia się na korzyść również jakość moich filmów. Mamy już oświetlenie, mamy fajny aparat, mamy statywy, także jest coraz lepiej. Będę się starała też urozmaicać te filmy. Mam mnóstwo pomysłów, tylko jeszcze nie mam czasu, ale mam tyle pomysłów na fajne, ciekawe filmy w 2016 roku, że jeśli zostaniecie ze mną, to na pewno zaskoczę Was jeszcze czymś nowym. Czy to z dziedziny właśnie stomatologii, na pewno pojawi się kilka interesujących Was filmów. Już wkrótce najbliższy film będzie o wybielaniu zębów, więc wiele z Was pytało jak, gdzie, co i w ogóle skąd mam takie białe zęby. Więc o tym filmik pojawi się najszybciej. Będą też się pojawiały filmiki z dziedziny mody. Parę z Was pisało, że mogłabym spróbować coś takiego zrobić, więc no czemu nie? Pokażę Wam moją szafę, pokażę Wam, w co ja się ubieram, zrobię jakieś takie przykładowe outfity, jakieś lookbooki, też chętnie coś pokażę z tej strony. No i oczywiście kosmetyki, czyli to, co jest głównym tematem tego kanału. Mam jeszcze pomysł na parę takich filmików z dziedziny bardziej lifestyle'owej, może trochę sportu, może trochę diety, tego jak się żywię, chociaż kto obserwuje mojego Instagrama, ten wie, że zgrzeszyłam w tym tygodniu bardzo. <laughs> Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, bo tam się dzieje więcej, tam się dzieje częściej. W zasadzie codziennie coś wrzucam i to właśnie więcej z życia prywatnego niż z takich tematów tutaj YouTube'owych. Także jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, to zapraszam, Veronicas Point. Tam czekam na Was codziennie. Wreszcie mam pomysł na vlogi. Chciałabym, bo pierwszy mój vlog, ten noworoczny, został całkiem pozytywnie odebrany przez Was. Podobało Wam się, pisałyście, że chcecie więcej vlogów. Być może więcej vlogów się pojawi w tym roku, mam taką nadzieję. Może nie będą to takie vlogi domowe, bo chyba bym Was zanudziła, jakbym codziennie robiła to samo. Ale będą vlogi z podróży, będą vlogi z gór, jakichś fajnych miejsc, w które się wybieram, także to też myślę, że pojawi się w tym roku na kanale. Myślę, że kanał będzie tętnił życiem, niech tylko skończy się sesja, a naprawdę zabieram się do pracy. Dziękuję Wam jeszcze raz, że jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie, że ta liczba subskrybentów będzie się powiększać, że ta nasza rodzinka będzie się powiększała. I tyle. Trzymam za Was kciuki, powodzenia w rozdaniu. Skontaktuję się oczywiście prywatnie z osobą, która wygra to rozdanie. Pozdrawiam Was cieplutko, całuję gorąco, dziękuję, że jesteście. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Hej!